Szanowni Państwo, jest na YouTubeku pewien pan, obywatel Felix, który się mnie uczepił i ma jakieś wątki i wypisuje jakieś durne komentarze. Zobaczmy, co pan Felix sobą reprezentuje. Jakiż to jest wielki płaskoziemski naukowiec z ogromnym dorobkiem po wielu latach. Wspaniały kanał, pełen obserwacyjnych cudów. Ma piękne rzeczy, o tutaj słoneczko, widoczki ładne. Więc podejrzewam, że nie byłoby dla niego problemem popracować trochę dla pożytku płaskiej ziemi i dla udowodnienia płaskoziemczych tez, prawda? A pomimo to nic nie robi. Oprócz pisania paskudnych, brzydkich, bardzo nieładnych komentarzy. Oj, oj, oj. I teraz, panie Felix, zobaczmy coś. Jest tu zachód słońca. Bo wie pan co? Ja nie potrzebuję chmur za słońcem, żeby rozwalić w dech mech pańskie debilne teoryjki. Widzi pan, co tutaj się dzieje z tym światłem? Na pewno pan widzi. Ślepyś pan przecież nie jest, panie Felix. I teraz, panie Felix, wie pan co? Ja potrafię zasymulować takie coś moim malutkim, bliskim, personalnym słońcem. To jest dla mnie mały pikuś. Wie pan? I proszę bardzo. Mamy słońce, mamy chmurę i cyk. Widzi pan, panie Felix? Ja nie potrzebuję chmur za słońcem, żeby rozwalić w dech mech pańskie bzdurne teorie płaskoziemcze. A co pan potrafi? Kieliszeczki? Miseczki? Dzbaneczki? Lasereczki? To potraficie? Tak?
Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar.
No to proszę mi pokazać, panie Feliks, na tym kieliszeczku, dzbaneczku i miseczku, jak się robi takie coś z pana słońcem i chmurami. A tam widzi pan, co tam jest? Tam jest cień. Nazywa się cień wewnętrzny. Pewnie nie słyszał pan nawet o czymś takim. Może to mi pan pokaże na swoim kieliszeczku, dzbaneczku. Co? Panie Feliks, zapraszam. Jak pan widzi, ja naprawdę nie potrzebuję chmur za słońcem, nie potrzebuję Nikona, nie potrzebuję żadnego skomplikowanego sprzętu. Wystarczą oczy i mózg, żeby rozwalić pańskie bzdurne teorie płaskoziemcze, panie Feliks. Czy pan to rozumie? No, bardzo, bardzo wątpię. Tak więc, panie Feliks, naprawdę proszę się zastanowić, co pan sobą reprezentuje i co pan wypisuje za bzdury. Dobrze? Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam.